Siemaneczko, z tej strony Opuszczone Miejsca Bydgoszcz. W dzisiejszym odcinku zwiedzimy sobie takie coś. Nie wiem jeszcze, co to jest. Wyglądało wczoraj, jakby to było jakiś szpital, hotel, restauracja, coś takiego. Zaraz sobie wbijemy, bo tutaj przypał, trochę ludzie chodzą. Wiem, że mamy gdzieś tam wejście. Przepraszam, że tyle nie było odcinku. Po prostu nie wiem, pewnie będzie mało osób oglądało już, bo długo nie było filmu, ale jeżeli widzicie i nie subskrybujecie jeszcze, zostawcie tutaj subskrypcję, tutaj wam się wyświetli, kliknijcie ją, że tylko tam na dole. I co, ja zaraz wchodzę i zwiedzimy sobie ten oto ośrodek, zakład. Nie wiem, co powiedzieć, nie wiem, jakby to powiedzieć, nie wiem, co to jest. Wiem tylko tyle, że to jest opuszczone. Siema. Jest jeszcze trochę ludzi, ale dobra, podejście numer 1. Ogólnie zapomniałem wam powiedzieć, że jesteśmy w Pieczyskach. Kurde, tam idą ludzie, dwie typiarki idą. Nie będę ich pokazywał, bo RODO. Dobra, wchodzimy. Tak, jesteśmy. Wiem, że wejście jest od tyłu. Widać, mamy pierwsze demolki już. Mamy otwarty taras. Kurde, którędy by tu wejść? Dobra, ja wejdę tędy. Tędy wejdę. Przynajmniej spróbuję wejść.
Jesteśmy w środku tego opuszczonego zakładu. Zobaczmy, co mamy w szafkach. Pustki. Pustki. Jakieś śmieci. Baniaki po wodzie. O kurde. No nieźle. Nie jest tu źle. Co by najpierw zwiedzać? Tu mamy taki pokoik. Tu mamy jakby kuchnię. Coś takiego. Tu mamy dziwne coś. Dobra, lecimy sobie dalej. Tu mamy jakby coś podobnego. Sala konferencyjna czy coś. Dobra. Tutaj byliśmy, idziemy sobie tutaj. Kibel. Trochę zdemolowany. Nie polecamy demolować. Przychodzimy tylko zwiedzać. Światło jest? Nie ma światła. Nie ma prądu, prąd jest wyłączony. A w związku z tym na 90% nie będzie żadnej czujki ruchu ani niczego. Ładnie. Możliwe, że bezdomny koczuje tu. Nie wiem, czy wam mówiłem, ale jak nie mówiłem, to powiem teraz. Jesteśmy na Pieczyskach. Na Pieczyskach. Opuszczony hotel, mi się wydaje, że to był jakiś. Możliwe wideo przez 5:43. Nie pokazywałem wam, wyłączyło mi się nagle wszystko. Tak jakby. W sensie zabrakło mi pamięci, o to chodzi. Jakieś kable, łóżko, fotel. Drzwi wystawione. Tutaj mamy kibel, prysznic.
Kurde, co to jest? Wygląda jakby jakieś mini czujki ruchu, ale się może to jest takie coś, co wysyła sygnał do ochrony. Ale dobra, nie rozczulajmy się. Tutaj pełno kanap. Kolejna toaleta. Tutaj nie byliśmy. Tutaj sobie wejdziemy. Znowu kanapy, fotel, szafki jakieś. Toaleta znowu. Czyli wiemy tyle, że to jest hotel. To jest hotel. No. To jest hotel. Lecimy sobie dalej. Pufy. Koce jakieś i pełno łóżek. W tym pokoju akurat. Tutaj toaleta. Kurde, nie ma to trochę sensu. Chyba. Tutaj znów może ktoś koczować. No tu jak widać papierosy puste. Piwko puste. Kluczyki. Są kiepy. Jeszcze 3 minuty. Tutaj jakieś to. I teraz cicho. To jesteśmy tutaj. Taki pokoik bez niczego praktycznie. Kurde. Przepraszam, że ja mam katar. Mówię to już nie wiem, który raz. Co tam jest ciekawe? Jakaś kuchnia. To jest stolik z książkami. Stalgast, ekspert gastronomiczny. Posklejane książki. Uuu. Żuber. Co tu mamy? Karta z zakresu ochrony przeciwpożarowej wstęp. Nie wiem, dziwnie tu. Nie wiem, co tu może być. Tam jest łazienka. Założyłem kaptur, bo zbliżamy się do strefy, gdzie mieszkają już ludzie. Tutaj żubry, tarczyn, kanapa, krzesło, pufa i śmietnik. Kibel znowu. Szafa. Pozdro. Krzesło. Tapczan.
Gaśnica. No i chyba tyle po tym zakładzie. No. Na dzisiaj to już koniec. Będą się pojawiać częściej filmy. No i co? No i chyba to tyle. Zostawcie subskrypcję. Kliknijcie ten przycisk. No i co? No i wychodzimy sobie. Tylko gdzie było wyjście? Jak ja dobrze pamiętam, to chyba było wyjście tutaj. Albo i nie. Wyjście było tu. Tak. Ludzie. Dobra, już nam nic nie zrobią, już jest po akcji. Po akcji jest. Dobra, dzięki za oglądanie. Siema.